Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem dzisiaj opening będzie robiony. Ostatni był w tamtym roku, na początku nawet, więc lekko ponad rok już jest. No i w sumie przez ten rok nic nie otwierałem tak naprawdę. Wszystko sobie zbierałem, nic nie otwierałem, no i zrobimy taki jeden wielki opening. No ale problem z openingiem jest taki, że no ja mam jakby dostęp do wszystkich skinów, no bo posiadam tutaj tego partnera Riotu. Także dlatego też tych openingów nie ma, no bo trochę ciężko się tutaj jarać tymi skinami, więc też nie, nic nie otwierałem, ale specjalnie właśnie po to, żeby zrobić ten opening teraz i żebyśmy zobaczyli, co będzie z sześćdziesięciu dwóch skrzynek i tutaj z wszystkich jakichś honorowych, niehonorowych, z jakichś eventów mam jeszcze jakieś, różne rzeczy są, także sobie to pootwieram, zobaczymy co i jak. Zostawcie kciuka, zostawcie suba i życzę miłego oglądanka. Myślę, że czepiony sobie chyba odpuszczę, no nie ma sensu chyba, co nie? Tak mi się wydaje, więc zróbmy tutaj orba, Battle Queens jakiegoś, Renektonik, okej. Eternalsy, no te Eternalsy są, też mam, mam wszystkie te Eternalsy też właśnie za sprawą tego, więc no nie robi mi to za bardzo tutaj <laughs> różnicy niestety. Ogólnie te Eternalsy chyba lekki nie wypał dla Riotu, tak mi się wydaje, aczkolwiek nie wiem w sumie. Mi się to podoba, ale dlatego, że dostałem to za darmo. Jeśli miałbym zapłacić pieniądze, to nie wiem, czy bym to zrobił. Znaczy, jeśli byłbym jakimś O T P, jakiejś postaci, to pewnie bym to zrobił. Chętnie, no. Ale jeśli miałbym mieć na wszystkie postacie, no to chyba, chyba jednak nie. Ale dla O T P-ków polecam, jest to całkiem fajna, e, fajna, fajna sprawa. Bloodstone Lissandra, okej. Talijka. Ej, fajne skiny. O, Udyr. Słyszałem, że lubicie mojego Udyra, że chcecie go jak najwięcej na YouTubie. Przyjąłem, przyjąłem jak coś. Jajeczko nawet jeszcze jakieś mam. Trochę tam grałem sobie w mm, T F T w tamtym roku, więc jakieś wpadło chyba z tego pasa, tak mi się wydaje. Nie otwierałem. Umbra, spoko. Yy, teraz na tym secie całym yy, czwartym, tak? Teraz jest czwarty? Czwarty chyba. No to właśnie nie grałem. Nie, czekaj, teraz jest piąty. Nie, który jest set? Nie wiem, ale w tym secie no nie grałem właśnie. Jakoś, jakoś nie grałem. No, wyszedł ten sezon w LoLu, no to, to gram w LoLa, ale tak niekiedy sobie ogrywa, y, oglądam jakieś streamy, jakieś rozgrywki oglądam i kurczę, całkiem fajne. Całkiem fajnie się, się tam bawią, ale no, aktualnie jestem za bardzo chyba w LoLa wkręcony po prostu. Kozacka emotka, ty. Dobra, ona będzie chyba ustawiana. A nie wiem czy... Hmm, a może ją mam? Ale sobie ustawimy. To mi się mech nie podoba. Nie za bardzo. Te honorowe też otworzę, żebyście zobaczyli, co z tego jest. Kha'Zix, niby, okej. Skąd ja masz tyle tych emotkowych? Z czego to jest? A może to było też z tego pasa lolowego? Czy no, T F T? Może, w sumie nie wiem. Jak coś tutaj Morton leży.
Śpi sobie tutaj. No nie do końca śpi w sumie, ale leży. Lubi tutaj leżeć. To dziwne trochę. Trochę dziwna emotka. O co chodzi w tej emotce? Takie zażenowanie? Czy co? Jakieś dziwne. Och, please. Okej. O, ty, fajny. <laughs> Fajne, fajne. To chyba na jakieś na... jakieś Halloween czy coś. Tak mi się wydaje, było. I ostatnia. Nice try. <laughs> W sumie fajna, podoba mi się. Taka B M-owa trochę. Jak ktoś nie trafi jakimś skillshotem. No, dobre, dobre. Honor level trzy. Otwórzmy. O, tutaj tylko postacie są. O, jeszcze skin. Permanent. O, bardzo fajny w sumie. Fajny wordzik, podoba mi się. Championship Hot Dog World? Co to jest? Zajebisty. <laughs> Ale dziwny, o kurczę. Okej, z tego co jest. Fragmenty kluczy. Dobra, to się przyda w sumie, będzie więcej skrzynek do otworzenia, spoko. Czwarty level kapsuły honorowej. Kolejne fragmenty, bardzo miło. Braumik, fajny w sumie. Tutaj chyba też, tak, fragmenty kluczy, no dobrze. Level piąty, no w tamtym sezonie był, na razie chyba jest trzeci bodajże. Czempiony, okej. Honor piąty token, co to? Nie wiem, sprawdzimy to. Fajne, dzięki za morda. Otwórzmy jeszcze tą jedną. Pingwinek, spoko. No, fajny wardzik. Całkiem miły. Co my tu mamy? Level piąty orb, okej. Echo. dwadzieścia jeden. O kurde, ty, dużo. Dobra, ty, to będzie spoko, fajne, fajne. Mamy jakieś orby z jakiegoś eventu. Otwórzmy. Fizz, spoczko. Alistar. Twitch. Okej. A to jest chyba ten jeden z nowszych skinów. Okej. Gemstonik, a gemstone'ów, dwadzieścia pięć gemstone'ów. Sporo, sporo. W ogóle chyba jak mam to tego L P P, to chyba nie mam skinów gemstone'owych. Albo mam? Kurczę, nie pamiętam. Szczerze nie pamiętam. Dobra, gdzie skończyłem? Tutaj. Okej, też jakieś chyba z tamtego pasa. Najwyraźniej. Ale świnka. Fajna. Dzięki. Co to jest? Też jakieś jajka, dobra.
Zielone. Żółw jakiś dziwny. Może być. A w ogóle a propos T F T, to teraz w tym secie bardzo fajne plansze wydali. Ale to trzeba za R P ki już kupić. Ale jeśli bym grał w T F T, to myślę, że tamtą planszę, taka D J-owska jest chyba, to bym brał. Uuu, fajny. Fajny, fajny. Spoko są te ludki. Tak samo są tam też jeszcze te takie, jakby ten twój cios też jest inny, też jest fajny. Ogólnie spoczko to tam w T F T działa. Lunar Beast Orb. Janka, dzięki. Tego nie otwieramy. Tutaj jakiś Mecha Kingdom. Okej. Dwa razy Lucky Roll. To chyba dobrze. Zobaczymy, co z tego wyleci później. Mastery. Aurelion Sol, M F. Nami, okej. Swain. O, fajnie. Fajnie. Właśnie pokażę wam tutaj, jak to wygląda w sumie, bo trochę porządków nie robiłem, ale porobimy na tym odcinku troszkę. Otwórzmy to, co z tego leci. Jeden? Co? Aha, tysiąc trzysta pięćdziesiąt lub więcej. Eee, no to bez szału w sumie takie worki. Ale przynajmniej legendarny. No dobra. Psy Ops. Lissandra już była taka chyba dzisiaj jedna. Random Champion Shard. No to może zostawmy. To nie jest aż takie ważne. World Skina chętnie. Ty, fajny. Kurczę, najgorsze jest to w LoLu, już mówiłem o tym kiedyś. Najlepiej by było, jakby można było mieć takiego random warda, że wszystkie skiny do wardów, które masz i jak stawiasz warda, to losowego warda wybiera z tych, co posiadasz. To było fajne. Co nie? Dobre by to było. Ale pewnie nie, takie jest, nie jest to takie łatwe. Aha, to jest jeszcze z tego seta. Co wypadnie? Set? O, dzięki. Okej. Na dziesięciolecie? O kurczę. Dobra. Q-Tigers dwa tysiące piętnasty. Czekaj. Chyba... Czekaj, Q-Tigers? Wydaje mi się, że... Czy ja dobrze pamiętam? Czy ja byłem na tych Worldsach? Chyba był mecz właśnie Q-Tigers na S K T w Niemczech. I wtedy byłem tam. Tak mi się wydaje. Na żywo widziałem ten mecz. Chyba to było wtedy. Jezu, to sześć lat temu? No, sobie pięć. No bo to było w październiku oczywiście. Czy tam w listopadzie. Syndra, ta jedna z nowszych. Okej. Okej.
Gemstone, thank you very much. Honor piąty token, to jest jestem ciekawy. A, A więc to tak. Hmm. Którego brać? No, bierzemy różowego, dawaj go. No, Warwickiem czy się nie gra aktualnie. No, ale wezmę. Jak najbardziej. sześćdziesiąt kluczy. Wow. Okej. Czy sześćdziesiąt fragmentów kluczy oczywiście. Spoko. Bardzo miłe. Tutaj mam trzysta tych jeszcze tokenów. I właśnie nie wiem, co z nimi zrobić. Czy tu są jakieś fajne skiny, które mnie interesują? Hmm. Nie zaba- O, ten Jarvan. Ostatnio jar- grałem Jarvanem chyba dwie gierki. To chętnie sobie to wezmę. Albo czekaj, może coś ciekawszego jest do zrobienia? Bordery, orby. Nie. Dobra, dawaj tego Jarvana. Niech będzie. Spoko, śmieszny zielony. Jeszcze ikonkę. Thank you very much. Tutaj mamy te punkty prestiżowe i za te punkty chyba już nic nie, innego nie wezmę, nie? Niż to. No i problem jest taki tutaj, że zrobiłem sobie te senne i to jest postać, którą gram. A reszta Zoe pluje na tego czempiona. Soraka pluje na nią. Na Yasuo też. Zyra nikt tym nie gra. No i co mam zrobić z tym? Ale najprędzej to bym chyba Yasuo zagrał, tak mi się wydaje. Chyba tak. No niech, niech będzie, no. Coś trzeba zrobić, bo one chyba się tam... Chyba się, się znikną za jakiś czas. No to zróbmy to. Niech będzie, no niech stracę. Okej. Okej, okej. No i teraz przechodzimy w końcu do tych siedemdziesięciu skrzynek. O kurde, sporo tego. Ale będziemy otwierać po dziesięć, tak mi się wydaje, chyba. Patrzę, że kamera trochę ostrość gubi niekiedy. Sorewicz. Możliwe, że to przez kota? Nie wiem w sumie. Zobaczymy, co Riot da ze skrzynek. A Riot ze skrzynek da więcej skrzynek. Dzięki. Sejuani. Dostała buffa ostatnio. Trochę grałem. Galio, okej. Sona, okej. Fajny wardzik. Mech. Jeszcze więcej kluczy. Więcej gemstone'ów. Pingwin dabujący. Ty, ja czekaj, ale mi się wydaje, że niektóre te emotki to ja mam już. O właśnie, czyli mam je. Okej, dobra, tak mi się wydawało właśnie. Bo tego, tego pingwina to chyba mam ustawionego nawet, że go używam. Tak mi się kojarzy chyba.
Lucian, Aatrox. To chyba jakaś jedna z nowszych, bodajże? Albo i nie? Nie, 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 chyba nie. Chyba głupoty gadam. Tego warta chyba posiadam. Ty, fajny. Ciekawy jestem, ile z wardów w ogóle. Znaczy no, skinów do wardów. <laughs> O kurde, dobre. Dobre, dobre. Tych emotek też powinno być więcej możliwości jakby użycia na raz. Też by było fajne. Zaradzik. Fu. Ale oldschoolowy skin. Kurczę. On się tak nazywał zawsze? Nie wiem. Wydaje mi się, że miał chyba inną nazwę kiedyś. Całkiem fajny mieczyk. To już była. Okej. A trochę kluczy jeszcze wpadnie. Aczkolwiek, aha, mi skrzynek nie wystarczy. No spoko, następny raz się ogarnie. Na następny raz, czyli za pewnie rok. <laughs> Jak będzie następny opening, jak nazbieram rzeczy. Lolu, spoczko. Okej. Nie ma żadnych, kurczę, legendarnych, albo jeszcze tych tam lepszych. Ikonka do Varusa. A w sumie te ikonki są spoko, aczkolwiek cały czas mam tego Ramusa. Cały czas go używam. Podoba mi się. Jest ok. Kolejna skrzynia. Dajcie jakiegoś turbo kozackiego. O, fajne w sumie. Udyr. Lubię go. O kurde, fajne. Aczkolwiek z kotami powinno być, a nie. Fajny. Kurczę, no dużo jest fajnych skinów do wardów. A można tylko jednego używać. Lipa. Lipa, lipa, lipa. Aha, tutaj w ogóle mam te skinowe. To mogę tamte otworzyć w sumie też. Ty, mam siedem... Ile było? siedemdziesiąt skrzynek i żadnego nie ma jakiegoś tego legendarnego, czy co? O, właśnie, dobra. Dzięki. Albo tych ultimate'ów. O, fajny ten. Fajny, fajny, miły. Sign of Love. Pokazuje tego. Znak szatana. O co chodzi? Chyba coś mi się pomyliło. Dobra, otwórzmy te, bo to są te, z których tylko skiny chyba lecą, z tego co pamiętam. Zróbmy to. Okej.
No bida. O, kot wstał. On wstał. Musi się prze tego obrócić lekko. Dobrze. Nasusik, ok. I dwanaście ostatnich. Zobaczmy. Kolejne. <laughs> Sporo. Znaczy, często dość wydaje mi się, że skrzynka ze skrzynki wylatuje. Takie mam wrażenie. Jak tak patrzę, Ewelinka, fajna. Fajny. Kurde, czemu jest tyle dobrych skinów do wardów? Ja pierdykam. Gemstoning. A właśnie coś na Gemstone trzeba będzie zobaczyć jeszcze. Fajne. Okej, otwórzmy jeszcze tamte dwie i tamte dwie i jeszcze będziemy mieli kolejną jednak. Spoko. No ale naprawdę żadnego nie dostanę tego? Żadnego ultimate'a w tylu skrzynkach. Trochę lipa. Myślałem, że może w ostatniej skrzynce się będzie krył. Ale nic z tego. Co my to mamy z tych gemstone'ów? Kurczę, ja właśnie nie pamiętam, czy, czy ja mam dostęp do tych skinów. Niektóre mam wykupione właśnie. Ale nie wiem. Teraz tak z pamięci wam nie powiem. Ale sobie to sprawdzę później w sumie, bo mógłbym zrobić tego Jarvana, Nocturna i Sejuani. To są postacie, którymi gram. Resztą raczej nie za, nie za bardzo pykam. Aczkolwiek ta karma jest całkiem też ładna. Całkiem niebrzydka, bym powiedział. A otwórzmy sobie to jeszcze. Niech będzie. Fiora, Renekton, okej, dzięki. A trochę tych czempionów też się tutaj uzbierało już. Czy mam coś do wbicia levela? Nie mam nic. Wszystko tutaj po dwa. Brakuje jednego, ale przynajmniej porządek się zrobił. A to jest to, co, co pięć albo dziesięć leveli chyba, nie? Czy piętnaście? Jakoś tak to było. Hmm, no możemy sobie trochę tutaj tego pomontować w sumie. Aha, te ikonki już mam. To ciekawe. Reroll mogę zrobić? Aha, trzy trzeba, no to nie. To ja poproszę Disenchant. Y? Clash Contender. To daj. Czemu się to samo nie, nie zrobiło? Dziwne. Nie rozumiem. Ale okej.
Aha, i mogę zrobić... Aha, mogę wymienić jakby. Okej. Całkiem sprawiedliwe, dobra. Spoko. Miłe, miłe, podoba mi się. Okej, takie sobie. Ciekawe, czy z wardami mogę tak samo zrobić. O, to jest fajne. Hmm. Najgorsze jest to właśnie, żeby wybrać emotki. Ech. Bo jest tam chyba tylko, ile, pięć slotów bodajże? Czemu jest tak mało? Fajne. Zdecydowanie za mało. Czemu Riot nie chce powiększyć tego? Ech. Średnie. Zobaczmy na te wardy jeszcze. Tutaj trzeba trzy. Czemu on był tak do unlock? Dziwne. O co tu chodziło do końca nie wiem. Świeczka. Kikoma. Trener oczywiście S K T, aczkolwiek już teraz nie jest trenerem. Chyba teraz w Chinach bodajże, aczkolwiek, a może skończył już tam? Nie jestem pewny do końca. To bym sobie zrobił, tego kraba czy raka. Podoba mi się. Ta świeczuszka też mi się podoba. Ten mieczyk też jest fajny. Albo mu też jest fajny. Tylko no najgorsze, że może mieć tylko jeden, kurde bele. To jest słabe. Mieczyk fajny. Jakiego ja teraz używam? Nawet szczerze wam powiem, że nie wiem. Nie pamiętam. A trochę tych wardów stawiam. No reszta chyba... Jeszcze to. Reszta taka sobie. Chociaż w sumie, dobra, tego S K T też zrobię, no niech będzie. Niegdyś moja w sumie ulubiona drużyna S K T. Reszta chyba już obojętna. Tego duszka nie mam? Wydawało mi się, że go mam. A może na innym koncie go mam? Może tak być. Okej. Dobra, te Eternalsy zostawiam. Tutaj bym te skiny value zrobił. No i możemy te, te słabe sobie możemy rerolować w sumie, zobaczymy. Bo jakby po co, po co są mi skiny, skoro mam je wszystkie? Jakby ja mam te skiny na zasadzie jakby troszkę wypożyczenia w sumie. I problem polega na tym, że do tych skiny, te skiny, które mam wypożyczone, no to nie mogę do nich chrom posiadać. I to jest, kurczę, no taka sytuacja, no. Nie, nie fajna dla mnie, no ale ciężko narzekać raczej w mojej sytuacji. Sivir z pizzą, spoko. Niech se będzie.
Będę patrzył jeszcze za skinami, które... E, mech. Które ewentualnie bym chciał zrobić w sumie. Tutaj na razie są nie za bardzo interesujące. Yorick, fajny. Pyk, pyk, pyk. Mech. Czy ta Sejuani ma jakieś chromy? Na razie zostawię w sumie. Ale chyba nie miała chrom. Tak mi się wydaje. No bo też mam sporo tych blue esencji. No i jeśli tam, gdy tam co jakieś pół roku wyskakuje, wiecie, opcja kupienia chrom za esencję, no to, e, to ja nie mogę ich kupić, bo jakby nie mam tych skinów, prawda? I to jest, no dla mnie słabe. O, fajny Malzacharek. Całkiem miły. Ale Soraka, fu. To posiadam, okej. Okay. Średnio, średnio. Średniawo. Chyba nie ma chrom. Leona Pool Party. Zostawię ją. Queen niepotrzebna. Sona też. Tego mamy. Pyk, pyk. Dobra. Ace of Spades, Ezreal. Tego mam. Zostawmy tego. Tego nawet mam. Kolejny Blood Moon. Milutko. Kog'Maw. Spoko. A w ogóle, tak sobie myślę, o, fajnie. E, szkoda, że jakby nie ma to znaczenia, jakie skiny dajesz do rolki. Powinno być tak, że im droższy skin dajesz do rolki, to większa szansa jakby na dostanie lepszego skina, prawda? Ale nie ma czegoś takiego w lolu. Trochę szkoda. Troszkę niemiło. Ty. Dajmy reroll tego. I wyskoczył mi ten. No, spoko. Całkiem sprawiedliwe. Mam trzy razy tę te, te Lissandrę. Jakby w takim wypadku powinien być skin do Lissandry moim zdaniem. No, ale nie będzie. A jakby był? Nie tym razem. Nie tym razem niestety. A to, ale to by miało sens, nie? To by było fajne. Okej. Zresztą ten Nautilus jest całkiem fajny. Zostawmy sobie go. Ma okej, mnie tu mało obchodzi.
Nie kojarzę tego skina w ogóle. Chyba go nigdy nie widziałem. Całkiem fajnie wygląda. Całkiem spoko. Syndra, no nie trzeba. Niko też bym podziękował. No niech będzie. Yubi, spoko. Milutkie, to bym zostawił. Twitch. Hmm, średni. To niech będzie. Boom Boom Blitzcrank. Co to za nazwa jest w ogóle? O, to Shyvana zostawię. Po prostu zostawiam postacie, którymi gram. To jest Aurelion? Spoczko. Aczkolwiek on chyba nie, nie miał chrom. To M F-kę bym zostawił. Lux jak najbardziej można by wyrzucić. Kali, spoko. Janna Mech, Xayah Mech, Ezik. No Ezik ma ładniejsze skiny niż ten S S G. Po prostu. To jest trzeci raz dostaję skina Blood Moon. Co jest, kurczę? A co tu chodzi? Nie. Draven Mech. Ostatnio grałem Dravenem w dżungli. Taka sytuacja nieciekawa nastąpiła. Jeden z gości postanowił się nie zamienić. No i musiałem z nim zagrać. Pewnie zastanawiacie się, jak mi poszło. No, tak średnio bym powiedział, bo miałem zero siedem jeden. Także trochę średnie statystyki. Także nie polecam jak coś z Dravena w dżungli. Raczej... Raczej nie warto. Co jest, kurczę? Czwarty skin Blood Moon. O co chodzi? Co to ma być? Pulsefire T F. Pulsefire Riven. No i tutaj powinien wyskoczyć jakiś Pulsefire skin. Co takie coś, nie? Zdecydowanie. Tą vibe bym zostawił w sumie. Ezika mogę wyrzucić. Okej. Pirat Rice. Ile tego jest? O Jezu, ile tego jeszcze jest? Ja pierdykam. Tu jest Sona w ogóle. Aha, bo już pamiętam, o co chodzi. Nieważne. Gdzie ja skończyłem? Trzy razy program. No to któraś z tych powinna skoczyć? Skrzynka? Ale Gravesik? Okej, to akurat fajny skin, mi się przyda, bo on miał chyba chromy. Tak mi się wydaje. Można, można. To też można, Talią nie gram raczej. Średnia Kayn. Średnia beczka. Pyk, pyk. Pyk.
Okej. Ewelina. Nie gram nią. Tego bym sobie zostawił. Ten out, ten out. O jest. Ale stary skin. Caitlyn Nasus. Lux. Nie potrzeba. Eliska Mech. Do śmieci. Challenger Ari. Fiu, fiu, fiu. Tego bym zostawił. Tego dostaliśmy przed chwilą, tak? Okej. Okej. No proszę bardzo, legendarny. Dziękuję ślicznie. Chyba bym na tym zakończył. No dobra, jeszcze ostatniego. Ostatni. Tego. Tego. I tego. I na tym... Uuu, zakończymy. To chyba jeden z tych nowszych, nie? Spoko, fajny. Bo tak zerkam, że prawie jest pół godziny. Jezu Chryste. Tyle z openingu. Kolejny pewnie jakoś za rok. Także za rok się widzimy znowu w openingu. No, wiecie co, no, ciężko jest nagrywać openingi. Ciężko się jarać przy tym jakoś bardzo, jeśli wszystkie skiny niemalże posiadam po prostu. To jest ten, e, ten problem po prostu z LoLem. Po prostu Riot, dając mi dostęp do wszystkich skinów, zepsuł mi frajdę z openingów. Wszystko wina Riotu, tak wam powiem. Aczkolwiek oczywiście yy, tutaj nie zabierajcie mi tego, bo no nie, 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 to przyda, przydaje mi się to. Także nie zabierajcie. Dzięki Riot Games i dziękuję ślicznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na, e, na streamy, na inny film na YouTubie. Życzę wam miłego dzionka. Bye bye.